Tak? Natomiast czy zalecacie Państwo jakieś działania profilaktyczne z wykorzystaniem Waszej technologii, która później ułatwia odzyskiwanie na przykład danych, tak? Czyli załóżmy, że wpisuję sobie w politykę, że rzeczywiście odzyskiwanie danych jest moim priorytetem, ale chcę, żeby to nastąpiło później szybko, w miarę bezproblemowo.
Oczywiście w tej sytuacji mamy Remote Data Recovery Software, który udostępniamy klientowi, także w momencie, kiedy szereg elementów jego polityki, które na co dzień wykorzystuje, nie zadziała bądź nie ma możliwości, żeby je wdrożyć, wtedy możemy się po prostu od razu szybko zdalnie połączyć z jego środowiskiem i rozpocząć pracę.
Czyli to nie jest na przykład soft, który instaluję zawczasu. To jest soft, który instaluję po katastrofie, tak?
To znaczy lepiej ten soft mieć zainstalowany zawczasu, w tym momencie oszczędzimy sobie kłopotów, zatem wiemy już, z jaką infrastrukturą mamy do czynienia, co znacznie przyspiesza cały proces niż w momencie, kiedy dojdzie do katastrofy. Najpierw musimy się dowiedzieć, co tak naprawdę tam działa, jakie są relacje pomiędzy poszczególnymi elementami infrastruktury. No i to jest, myślę, dość cenny czas w momencie, kiedy dochodzi do katastrofy. Mamy oczywiście też gamę oprogramowania dedykowanych do takich, że tak powiem, prostszych przypadków, czyli Easy Recovery w wersji Professional i w wersji Enterprise. Ta aplikacja pozwala na samodzielną pracę i w tej wersji Enterprise również umożliwia na przykład odbudowywanie macierzy. Natomiast z doświadczenia wiem, że klienci w momencie, kiedy dochodzi do awarii macierzy, szczególnie jeżeli to dużo większa macierz, wolą, żebyśmy brali w tym udział bezpośrednio.
Dziękuję.
Zatem zapraszam jeszcze do wypełnienia ankiety i wzięcia udziału w naszym konkursie. Dziękuję bardzo.